Nie cichną plotki o partnerze Kaczorowskiej w T Z G. W końcu wyjawiła prawdę. Padły wymowne słowa. W poprzedniej edycji Agnieszka Kaczorowska wróciła do Tańca z Gwiazdami po dłuższej przerwie. Tancerka na tyle dobrze odnalazła się na sali prób i zyskała tak dużą sympatię widzów, że decyzja o udziale w kolejnej odsłonie show była niemal oczywista. Obecnie duże zainteresowanie wzbudza nazwisko jej partnera. Wygląda na to, że kobieta już dobrze wie, kto trafi pod jej skrzydła. To oni zatańczą w siedemnaście edycji T Z G. Nie mogło zabraknąć Kaczorowskiej. Na uroczystej prezentacji jesiennej ramówki Polsatu, która odbyła się w ostatni dzień lipca, oficjalnie przedstawiono wszystkich uczestników siedemnaście edycji Tańca z Gwiazdami. Wśród kandydatów do wygrania kryształowej kuli znajdują się między innymi Maja Bohosiewicz, Barbara Bursztynowicz, Ewa Minge, Lanberry, Tomasz Karolak, Aleksander Sikora czy Maurycy Popiel. Wydarzenie uświetnili swoją obecnością również i tancerze, wśród których nie mogło zabraknąć Agnieszki Kaczorowskiej. trzydziestotrzylatka powróciła do Celebrity Talent Show w poprzedniej edycji, w której wraz z Filipem Gurłaczem odniosła wielki sukces, wspólnie zajęli oni bowiem drugie miejsce. Zbliżająca się wielkimi krokami jubileuszowa odsłona tytułu będzie ósmą w jej karierze. Ciągle nie wiadomo jeszcze, kogo tym razem będzie trenować tancerka. Ale wygląda na to, że sama zainteresowana co nieco już na ten temat wie. To pierwsza żeńska para w historii T Z G. Kaczorowska oceniła to bez ogródek. Najnowsza edycja uwielbianego show wystartuje już w połowie września. Na ten moment oficjalnie ogłoszono tylko dwa duety, Michała Czerneckiego i Julię Suryś oraz, jako pierwszą żeńską parę w historii programu, Katarzynę Zillmann i Jan Lesar. Kiedy jeszcze nie podano do oficjalnej wiadomości, kto poprowadzi znaną wioślarkę, Kaczorowska powiedziała wprost, że sama chętnie podjęłaby się takiego wyzwania. Kropka Myślę, że byłoby to mega ciekawe, a jak to ograć, to jest za trudne pytanie dla mnie, bo nigdy tego nie robiłam, więc nie mam doświadczenia. To trzeba kombinować. Trzeba znaleźć na to sposób. Trzeba znaleźć pomysł. Mówiła w rozmowie. Ale teraz nie ma już wątpliwości, że na parkiecie towarzyszyć jej będzie mężczyzna.
Kaczorowska w końcu wyjawiła w sprawie partnera w T Z G. Padły wymowne słowa. W miniony weekend Agnieszka Kaczorowska zorganizowała na swoim Insta Stories sesję Q i A poświęconą stricte tematowi tańca. Obserwatorzy pytali ją o drogę, jaką przeszła jako tancerka, o ulubiony styl czy doświadczenia trenerskie. Pojawiły się też oczywiście dociekania na temat partnera w nadchodzącej edycji T Z G. Gwiazda zapewniła, że już wkrótce wszystko stanie się jasne. Z uwagi na konieczność wcześniejszych przygotowań główni zainteresowani od pewnego czasu wiedzą, do kogo zostali przydzieleni. Na ten moment influencerka nie zamierza jednak niczego zdradzać. Najlepiej obrazuje to czarno-białe zdjęcie, na którym tajemniczy mężczyzna przykłada jej palec do ust w oczywistym geście zachowania milczenia. Mieliśmy wszyscy spotkanie z produkcją, na którym dowiedzieliśmy się, kto z kim tańczy, napisała krótko kobieta. I choć nie powiedziała właściwie niczego konkretnego, domysłom nie ma końca. Kaczorowska już nie ukrywa w sprawie Rogacewicza. Mówi wprost, czego chce. Od pewnego czasu plotkuje się, że nowym podopiecznym Agnieszki będzie Marcin Rogacewicz. Gwiazdy znają się prywatnie, poznali się podczas pracy w teatrze, a mówi się nawet, że jest między nimi coś więcej niż tylko przyjaźń. Sama Kaczorowska przyznała wprost, że byłoby to dla niej niecodzienne wyzwanie. Na pewno byłoby to coś nowego dla mnie. Ja zawsze moich partnerów w Tańcu z Gwiazdami, to będzie moja ósma edycja, poznawałam na początku treningów. Nigdy nikogo wcześniej nie znałam. Więc byłoby to coś innego, mówiła niedawno w rozmowie z Pomponikiem. Na oficjalne potwierdzenie lub zdementowanie tych spekulacji trzeba jednak jeszcze poczekać.